Dla aktywnych widzów do wygrania kosa o wartości prawie 1000 zł. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 lipca o 18:00 na live. Szczegóły w opisie filmu. Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka. Dziś przyszedł czas na test mocarnej skrzyni. Przynajmniej mam taką nadzieję, że taka będzie, bo tak się pokazała w odcinku poprzednim. Zboostujemy skrzynię z agentami. Zrobimy to na bitwach trzyosobowych na 4. To jest, myślę, że troszeczkę przesada, bo jest je ciężko po prostu wygrywać więcej niż jedną, powiedzmy na 3 lub 4. Więc pójdźmy w 3 osoby. Pójdźmy w 3 osoby, może to po prostu będzie lepszy krok. 3300 osób, więc może ktoś chętny, czy nie za bardzo. Nie no, kliknę. Kliknę już tych bocików, bo nie mogę się doczekać. Chciałbym sprawdzić, czy faktycznie ta skrzynia jest tak mocna jak w poprzednim odcinku. 161 zł. Naprawdę mega, mega fajny agent już na samym starcie, a tych skrzyneczek jeszcze jest bardzo, bardzo dużo przed nami. No piękny start, piękny start, no ale jeszcze jest bardzo, bardzo dużo skrzyni przed nami, więc tutaj właśnie w tym momencie zmienia się to na moją niekorzyść, chociaż dużej różnicy nie ma. Dużej różnicy nie ma. My tutaj będziemy jak najbardziej walczyć. Tamten do nas dołącza. Wszyscy mają bardzo podobnych 400 zł. No właśnie, 405 zł. Dziękuję bardzo. Emilii tutaj chyba pozamiatał. No pozamiatał, pozamiatał. Ja już widzę, że to jest totalnie pozamiatane. Chore te skrzynie są po prostu chore. No nic więcej nie powiem o tych skrzyneczkach. Dobra, nie poddaję się. Nie poddaję się, jeszcze 5 przed nami. Więc się nie poddajemy. My idziemy do samego końca, moi drodzy. 4 skrzynie. Dobra, ten sobie coś tam troszeczkę nadrobił. Podgania mnie. No takich dwóch agentów i go mamy, i go mamy. Dobra, jest słabiutcy na razie. Dobra, dwie szanse. Trzymamy kciuki. Trzymamy kciuki w tym momencie. Tak jest, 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 tak jest. Proszę, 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 proszę. Tak jest, tak jest, tak jest. Tak, tak, to siadło, siadło, siadło to, siadło to, siadło. <laughs> Siadło. Ja pierdzielę. Udało się, udało się. 3322 zł w skinach w pierwszej tutaj bitwie, więc jest naprawdę totalny kozak. Udało się ostatnią skrzynią. Bym wziął 11 skrzyneczek na tą bitwę i w tym momencie byśmy się smucili, moi drodzy. Ale nie, ja dobrałem 12 skrzyneczek, kolejna bitwa, tym razem już na 4 osoby. Mogę po prostu taką bitwę zrobić ze względu na to, że tamto udało mi się wygrać, więc mam już na zapleczu skin o wartości 3300 zł. Mieliśmy na starcie chyba 3700.
Więc tutaj jeśli by się tego nie udało wygrać, w sumie mamy jeszcze przed sobą kolejną bitwę, jak widzicie, nawet mocniejszą możemy sobie jeszcze zrobić, ale nie wiem, czy będziemy robić na agentów. Dobra, na razie zobaczmy, co się wydarzy. No niestety ja nie zaczynam dobrze, oni zaczęli zdecydowanie lepiej, ale tutaj jak widzimy wszystko jest zmienne aż do samego końca. Naprawdę ktoś musiał sobie gigantyczną przewagę wyrobić. No na razie niszczą mnie chłopaki, niszczą mnie chłopaki, co mnie troszeczkę smuci, ale wiem, że tutaj warto poczekać do samego końca, trafimy agenta za tam 400 zł, potem za 300, no i bit, o, no i zobaczcie, mamy pierwszego bardzo dobrego agenta, 222 zł. Wiem, że to dużo brakuje do tego isamu, no ale to nie jest, o, widzę, że jest 87 zł. Dobra, myślałem, że będzie to jest tak 120, 130, więc nie ma jeszcze tragedii, że on to trafił. No ale zobaczcie, 790.
A żeby wygrać PaySafeCarda, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony napój niegazowany i obok liczbę od 5 do 7.
Złoty, ja mam 344, no coś tam naprawdę trzeba troszeczkę potrafiać. Dobra, 246, więc coś tam wpadło. Coś tam wpadło. Ciaso, kurde, kurde, problemy delikatne. No ale trzy skrzynie. Trzy skrzynie są, żeby to odmienić. Okej, 765, 961. Następny agent. Oj, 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 dobra, mamy taniego. No i teraz 400 zł agencik. Patrzcie, jak to się robi, drodzy widzowie. Patrzcie, jak to się robi. No niestety nie w tej bitwie. Powiem wam tak. Nie, dobra, jakbym zrobił na dwie osoby, to i tak byśmy to przegrali, bo Alex był lepiej ode mnie. 3331 zł, więc praktycznie identycznie jak w bitwie trzyosobowej. To była bitwa czteroosobowa, więc tamta była lepsza. Kolejną bitwę zrobimy w ten sposób, że tutaj będzie 6 tych skrzynek z agentami zboostowanych. No i dodatkowo oddamy sobie te 4% na Crimson Weba, 11 sztukas. Aż zrobimy to na 3 osoby, bo po prostu to lepiej nam zadziałało, więc zróbmy to na 3 osoby. Tak myślałem, czy by underdoga do tego po prostu nie strzelić, no ale underdog absolutnie nie, ja do tego trybu jestem zrażony, więc po prostu nie będziemy aktualnie robić underdogów, bo one mi nie wychodzą, więc nie ma sensu. Dobra, pierwsi agenci jacy wpadli, mój niestety nie jest najlepszy, ale dużo mu nie brakuje. Do tamtego, no i kurczę, przewaga niestety u przeciwnika się robi dosyć mocna. Adrian tutaj buduje swoją pozycję, ale my w tym momencie chyba, nie no, nie doganiamy, ale troszeczkę podganiamy. Okej, teraz doganiamy. Tak jest, 404 zł. To jest ten mega mocny agent, najlepszy chyba, albo jeden z najlepszych. Więc jest bardzo dobrze. Ile ten kosztuje? 49. Ostatnia z agentami. No ale pamiętajcie, że mamy naprawdę bardzo, bardzo dużo skrzyneczek. Właśnie tutaj jest z procentami na kosę. Więc ten, kto utrafi koskę, raczej po prostu zgarnia wszystko. O ile ktoś utrafi, a może być dwie koski, trzy. Ja mam taką nadzieję, że po prostu i więcej tych kosek się utrafi, no i raczej na moją korzyść fajnie by było, więc zobaczmy.
Skrzyneczek jeszcze jest 8 przed nami, więc troszeczkę ich jest, nie ma coś... Dobra, jest koska pierwsza dla mnie, jest pierwsza kosa, jest, jest! To ten najlepszy stan, to jest ten najlepszy stan, 2600, no ale jeszcze jest bardzo, bardzo dużo skrzyni, jeszcze jest naprawdę ich bardzo, bardzo dużo, więc ja się tak aż do końca nie cieszę, bo wiem, że w każdym momencie tutaj każdy może utrafić, chociaż oni, trafiając koskę, pamiętajcie, że oni mnie nie wyprzedzą. O dobra, teraz ten może mnie wyprzedzić, bo mieli mniej w tych agentach, no nie, więc no właśnie, moi drodzy, no właśnie, minimalne różnice, proszę, nie, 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 nie. Dobra, dwie ostatnie, proszę, proszę, niech tutaj coś ciekawszego, no właśnie, minimalne rzeczy, nie, ten Neon Rider i tamte zasrane skiny. Nie, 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 taka dobra bitwa, taka dobra bitwa. 5673 zł, zostaliśmy totalnie zniszczeni, widzowie, totalnie zniszczeni. Niestety, niestety bitwa, która, mówiłem, nie ma co się przedwcześnie cieszyć z tego. Ja tutaj jeszcze sprzedam troszeczkę tych agentów, no i będę chciał zrobić jakąś mocną bitwę czteroosobową. Nie wiem jeszcze na jakie skrzyneczki, chciałbym otworzyć coś innego. Coś innego niż w bitwach poprzednich. Zróbmy pięćdziesiątki, zróbmy pięćdziesiątki. Jeśli uda mi się to wygrać na cztery osoby, to jest bardzo duża szansa, że ta wygrana będzie fajna i również wszystko sprzedaję. To od razu wam mówię. Wygrywamy tą bitwę, jeśli uda się wygrać, wszystko sprzedaję i robimy 1 na 1 za wszystko, co uda się tylko zdobyć z tej bitwy. No bo ja będę naprawdę dążyć, żeby tutaj jeszcze była jakaś kozacka bitwa i naprawdę, żeby udało się coś fajnego zdobyć. Dobra, początek jest taki, że ten Michael trafi stan Minimal Wear, który jest najdroższy. Dodatkowo trafia Redline'a. Więc tutaj no nieźle zaczął chłopaczek, ale my mamy, o myślałem, że to jest ten sam, niestety to jest za 56 zł Well War, ale mamy jeszcze bardzo, bardzo dużo skrzyneczek przed nami, tak jak widzieliście w bitwie poprzedniej, no w tym momencie można się nastawić, ale to totalnie nie ma przełożenia, bo w każdym momencie ktoś może cię przegonić, no i zgarnąć wszystko, tak jak w poprzedniej bitwie. Mieliśmy możliwość zrobienia naprawdę jednych z najlepszych odcinków ostatnich tygodni pod względem takim, wiecie, tego zdobycia, takiej wygranej fajnej, no nie? I niestety nam to nie wyszło. Idziemy dalej. No różnice nie są wielkie, jak widzicie, więc to jest jeden trafiony skinek. O kurde, dobra, teraz tamten przebił. No to jest jeden, no a i teraz już nie jeden, teraz już nie jeden skinek, teraz już nie jeden skinek, ale skrzyń jest 5, więc szans jest naprawdę jeszcze sporo. No i oni trafiają kolejne te skiny. No nie wiem, no nie wiem, udało się naprawdę mieć kozacki początek, później jakoś tego chyba dobrze nie pociągnąłem, chyba zobaczymy. No jeszcze mamy te Trzy skrzyneczki, no się nie poddawajmy, ale już no naprawdę będzie to ciężka sprawa. Czekajcie, jakie tutaj kałaszki w ogóle wypadają? No Redline na pewno w takim stanie totalnie nam nie pomoże. Zobaczymy sobie w ogóle, ile tutaj było do zgarnięcia, czy ta bitwa była dobrym pomysłem pod względem, jeśli my byśmy byli zwycięzcą. Wygląda to w następujący sposób. 1657 zł, więc to była taka dosyć średnia bitwa, taka średnio dobra można powiedzieć. No i co? Ode mnie było tyle. Ja się spodziewałem tutaj naprawdę kozackich rzeczy i naprawdę o malutki włosik by tak było. No ale nie do końca wyszło. Pamiętajcie, że po wejściu na stronę plusik, tutaj najlepszy możliwy na stronie kod WOWKLT daje wam 10% do doładowania, 2 zł 10 groszy na start, wpłacając moim kodem, jeśli wypadnie wam naklejka, informacja o naklejce, robicie screena, wysyłacie na wowkabiznes@gmail.com i zgarniacie skina od 400 do 50 zł. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.